Koniec lat 80. był polem bitwy wyłożonym ego i tradycją, gdzie Ferrari, Porsche i Lamborghini rządziły żelazną ręką w rękawicach z włoskiej skóry. Wasze supersamochody były pięknymi bestiami, szybkimi, ale też kapryśnymi, wymagającymi, niemal masochistycznymi w stosunku do właściciela. To było jak kochanie burzy, piękne, ale kosztowne. Aż do momentu, gdy wschód, cichy i skrupulatny, wyszedł z cienia z czymś, czego nikt się nie spodziewał. Honda, marka będąca synonimem miejskiej wydajności i ostrych motocykli, rzuciła wyzwanie. Drżenie było odczuwalne nawet w Modenie. Na targach w Chicago w 1989 roku prezentacja NSX, skrót od New Sports Car Experimental, była niemal kliniczna. Niski, szeroki, kanciasty jak myśliwiec F-16, miał w swojej sylwetce ślady latynoskiej krwi, będące bezpośrednim wpływem studia Pininfarina we współpracy z japońskimi inżynierami. Ale to, co wydawało się jedynie aerodynamiczną rzeźbą, skrywało coś więcej. Chirurgiczny cios wymierzony w europejski status quo, zaprojektowany z czystą logiką i techniczną obsesją. Nie był to projekt zrodzony z kaprysu. Była to przemyślana misja. Honda chciała udowodnić, że można stworzyć niezawodny, komfortowy, a jednocześnie absolutnie fascynujący supersamochód. Samochód, który pokonywałby zakręty jak skalpel, ale rano uruchamiał się bez problemów. Aby to osiągnąć, nie wystarczyły obliczenia. Potrzebna była wrażliwość. Wtedy na scenę wkroczył Ayrton Senna. Najbardziej precyzyjny kierowca w historii został zaproszony do przetestowania podwozia NSX, które było już w końcowej fazie rozwoju. Nie wahał się być bezlitosny. Powiedział, że samochód jest szybki, ale nadal miękki, że potrzebuje sztywności, komunikacji, czystości. Honda wysłuchała go i zareagowała. Wzmocniła aluminiową konstrukcję, pierwsze integralne nadwozie aluminiowe w pojeździe produkowanym seryjnie, zwiększając jego sztywność o 30%. Samochód stał się bardziej bezpośredni, bardziej wyrazisty, bardziej żywy. Tak narodziła się maszyna z duszą samuraja i wyczuciem mistrza prędkości. NSX trafił na rynek europejski w 1991 roku.
Jego cena wynosiła około 120 tysięcy marek niemieckich, mniej niż połowa ceny Ferrari 348. Oferował jednak coś więcej niż tylko liczby. Oferował pewność. Elektryczne wspomaganie kierownicy, elektroniczna kontrola przyspieszenia, zawieszenie oparte na geometrii samochodów Formuły 1 i pięciobiegowa manualna skrzynia biegów, która wydawała się przedłużeniem woli kierowcy. A do tego cyfrowa klimatyzacja, skórzane fotele i solidny silnik, który wytrzymywał wiele godzin pracy bez utraty mocy. NSX nie był zwykłym samochodem. Był zerwaniem z europejską ortodoksją, ostrzem przybyłym ze wschodu, wyostrzonym przez czas i hartowanym przez dotyk Senny. W sercu Hondy NSX znajdowało się coś więcej niż tylko silnik. Był to manifest przeciwko przesadom europejskiej inżynierii. Silnik V6 o pojemności 3 litry z podwójnym zmiennym rozrzutem VTEC był lekcją kontroli i wydajności. Dzięki mocy 270 koni mechanicznych przy 7100 obrotach na minutę silnik nie ryczał jak V12 z Maranello, ale śpiewał precyzyjną, progresywną melodię, jak katana sunąca w powietrzu. Pod kodem C30A ten silnik V6 był ręcznie montowany w Tochigi w Japonii, z tolerancjami technicznymi graniczącymi z obsesją. Pięciobiegowa manualna skrzynia biegów z krótkimi metalowymi, niemal chirurgicznymi przełożeniami była połączona z mechanizmem różnicowym o ograniczonym poślizgu, który zapewniał ciągłą trakcję na najbardziej agresywnych zakrętach. Elektroniczny system zarządzania, zasilany przez czujniki rozmieszczone w całym układzie dolotowym, regulował mieszankę i zapłon w czasie rzeczywistym, zapewniając liniową i przewidywalną reakcję. Prawdziwa dusza NSX tkwiła jednak w podwoziu. Wykonane w całości z aluminium, co było ewenementem w produkcji seryjnej, ważyło ponad 130 kg mniej niż konwencjonalne podwozie stalowe, nie tracąc przy tym na sztywności. Każdy punkt spawania był sprawdzany przez systemy optyczne. Każdy milimetr aluminium był formowany tak, aby absorbować i rozpraszać energię bez ugięcia. Zawieszenie z trójkątnymi wahaczami na wszystkich kołach było bezpośrednio inspirowane Formułą 1. Wahacze, kute z aluminium, umożliwiały precyzyjną regulację geometrii, nadając samochodowi neutralne, responsywne, niemal telepatyczne zachowanie. Rozkład masy był wzorcowy: 42% z przodu, 58% z tyłu.
Centralne umiejscowienie silnika nie było tylko zabiegiem estetycznym. Był to wybór funkcjonalny, który gwarantował równowagę i dynamiczną kontrolę w każdej sytuacji. Dzięki współczynnikowi oporu powietrza wynoszącemu 0,32 NSX przecinał wiatr bez sztucznych skrzydeł. Efektywność była naturalna, wynikała z formy, a nie z ozdób. Na torach Nürburgring, Suzuka i Tochigi NSX został dopracowany do perfekcji. Każda uwaga Ayrtona Senny była traktowana jak nakaz. Wzmocniono podłogę, zwiększono sztywność skrętną, zmieniono układ hamulcowy. Nawet ciężar układu kierowniczego został ponownie skalibrowany, aby zapewnić wyczucie drogi nawet przy prędkościach przekraczających 240 km na godzinę. Prosta, funkcjonalna kierownica wiernie przekazywała informacje o nawierzchni. Centralnie umieszczone pedały były niemal naukowo zaprojektowane pod kątem ergonomii, aby zminimalizować zmęczenie i zmaksymalizować kontrolę. A mimo tego wszystko samochód był cywilizowany. Cyfrowa klimatyzacja, system audio Bose o wysokiej jakości dźwięku, skórzane fotele z ergonomicznymi podparciami bocznymi. Wszystko to w nadwoziu ważącym około 1300 kg. NSX udowodnił, że osiągi nie muszą być karą. Zapewniał precyzję, trwałość i emocje w idealnej równowadze. Była to deklaracja techniczna, ale także mechaniczny poemat. Samochód, który nie krzyczał, tylko szeptał prawdę. Początek lat 90. upłynął pod znakiem narastającego napięcia za kulisami europejskiej inżynierii. Kiedy Honda NSX pojawiła się na kontynencie, przyjęto ją z niedowierzaniem i niepokojem. Japoński supersamochód z tylko 6 cylindrami i to rywalizujący z Ferrari 348, Porsche 911 i Lamborghini Diablo? To było tak, jakby samuraj wkroczył cicho do sali pełnej arystokratów, uzbrojonych w zardzewiałe miecze ego. Specjalistyczna prasa szybko zareagowała. Auto Motor und Sport, Evo, Top Gear, wszystkie testowały NSX wyczerpująco. Na pierwszy rzut oka liczby nie wydawały się groźne. Od 0 do 100 km na godzinę w 5 sekund. Prędkość maksymalna 270 km na godzinę. Ale było coś w czasie przejazdu po torze, w neutralnym zachowaniu, w sposobie, w jaki samochód komunikował każdy milimetr asfaltu, co sprawiało, że wszyscy rywale byli zdenerwowani. Był precyzyjny jak japońskie ostrze wykute w ciszy. I był szybki, bardzo szybki.
W porównaniu z Ferrari 348 NSX był niszczycielski na technicznych torach. Lżejszy, bardziej wyważony, z lepszą skrzynią biegów i lepszą kontrolą podwozia. Podczas gdy włoski samochód wymagał poświęcenia i cierpliwości, japoński oferował pewność i natychmiastowy zwrot. W porównaniu z ówczesnym Porsche 911, nadal z silnikiem umieszczonym z tyłu i nerwowym zachowaniem, NSX był powiewem równowagi. Wchodziło w zakręty, jakby było przytwierdzone do szyn. Wyjeżdżało z nich w przewidywalny sposób, bez żadnych niespodzianek. Nie chodziło tylko o moc. To była lekcja kontroli dynamicznej. Testy na torach Spa-Francorchamps, Hockenheim i Zandvoort pokazały, że samochód jest niezawodny. Zawieszenie działało elegancko nawet na agresywnych progach zwalniających. Hamulce były odporne na wysoką temperaturę. Silnik zachowywał liniową charakterystykę nawet po wielu okrążeniach na maksymalnych obrotach. A co najważniejsze, kierowca kończył każdą sesję z uśmiechem, nie z ulgi, ale z przyjemności. NSX nie karał, nagradzał. Ta przystępność została zinterpretowana przez niektórych dziennikarzy jako oziębłość. Super samochód, który nie budził strachu, który nie wymagał ekstremalnych umiejętności, aby być szybkim, ale właśnie w tym NSX redefiniował wszystko. Udowodnił, że emocje nie muszą wynikać z nieprzewidywalności, że przyjemność z jazdy można zbudować dzięki kontroli, a nie chaosowi, że jazda na granicy możliwości może być tańcem, a nie pojedynką. Podczas gdy Ferrari dostosowywało swój przekaz, a Porsche pędziło, aby zmodernizować swoją platformę, Honda NSX była już o generację do przodu. Dzięki lekkim materiałom, zaawansowanej elektronice i filozofii projektowania skoncentrowanej na kierowcy pokazała, że prawdziwym wrogiem osiągów nie jest konkurencja, ale techniczna arogancja. Zakręt za zakrętem, w deszczu lub słońcu, na nowym lub wyboistym asfalcie, NSX kontynuował swój atak, nie krzykiem, ale ciszą, precyzją, prawdą. Honda NSX była paradoksalnie ofiarą własnej doskonałości. Na kontynencie przyzwyczajonym do teatralności supersamochodów, gdzie trudność była symbolem autentyczności, NSX pojawiał się jako cicha, zbyt precyzyjna i zbyt kontrolowana postać. Dla wielu było to nie do przyjęcia. Uruchamiał się prostym obrotem kluczyka. Sprzęgło było lekkie. Elektryczne wspomaganie kierownicy działało uczciwie, bez agresji.
Klimatyzacja działała nawet w korkach. Fotele były wygodne nawet po wielu godzinach jazdy. A kiedy wciskało się pedał gazu do dechy, samochód reagował z absolutną równowagą, bez wahania, bez dramatyzmu. W świecie, w którym pasja motoryzacyjna była mierzona ilością tolerowanych niedoskonałości, wydawało się to prowokacją. Europejska prasa była podzielona. Niektórzy wychwalali niemal naukową precyzję samochodu. Inni, bardziej przywiązani do romantyzmu mechaniki, twierdzili, że NSX jest zbyt dobry, że jest zbyt cywilizowany, że brakuje mu duszy. Jakby brak wad technicznych był równoznaczny z brakiem osobowości. Jakby emocje mogły pojawić się tylko poprzez walkę. Ale milczenie było bardziej wymowne niż jakakolwiek krytyka. Inżynierowie Ferrari w szczególności zaczęli potajemnie badać NSX, geometrię zawieszenia, środek ciężkości, aluminiową konstrukcję, reakcję podwozia na przenoszenie ciężaru, przewidywalne zachowanie. Wniosek był nieunikniony. Ten japoński samochód na nowo zdefiniował podstawowe standardy. Kiedy Ferrari wprowadziło na rynek model F355, wielu zauważyło poprawę ergonomii. Prowadzenie było bardziej progresywne, elektronika bardziej wyrafinowana. Duch NSX był obecny w każdym calu tego nowego Cavallino. W Porsche zmiana była bardziej stopniowa, ale widoczna. Model 993 wprowadził udoskonalenia, które wskazywały na nową dbałość o wrażenia kierowcy. Lamborghini opierało się, dumne ze swojej ekscentryczności, ale cicha rewolucja NSX już zaczęła podważać fundamenty starego porządku. NSX nie był tylko samochodem. Był krytyką wbudowaną w samą swoją istotę. Nie potrzebował krzykliwych wersji specjalnych, egzotycznych naklejek ani sztucznych ulepszeń. Do 1997 roku pozostał niemal niezmieniony. Dopiero wtedy otrzymał silnik o pojemności 3,2 litra i sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Żadnej rewolucji estetycznej, tylko ewolucja mechaniczna. Prawdziwa kontrowersja nie dotyczyła osiągów. Chodziło o filozofię. NSX udowodnił, że supersamochód nie musi być surowy, aby zasługiwać na szacunek. Że może być szybki, wygodny, niezawodny, a mimo to niezapomniany. Ta cicha prawda była niewygodna, Ponieważ wymagała od wszystkich spojrzenia w lustro i zaakceptowania faktu, że być może stary świat już nie wystarcza. Honda NSX nie zniknęła z upływem czasu. Wtopiła się w historię jako niezbędny element, dyskretny, ale fundamentalny. W przeciwieństwie do supersamochodów, które potrzebują hałasu i obecności, aby zaznaczyć swoje terytorium, NSX wybrała ciszę jako swoją metodę. I właśnie w tej ciszy jej dziedzictwo rozbrzmiewa najsilniej. W Europie, gdzie tradycje motoryzacyjne są niemal religijne, NSX nie krzyczał o uwagę, nie musiał. Jego wpływ został zapisany za kulisami, w centrach rozwoju, na deskach kreślarskich, gdzie nowe projekty zaczęły czerpać inspirację z tej idealnej formuły równowagi, precyzji i użyteczności. Nie była to kopia, to był wpływ. Systemowa infekcja racjonalności i czystości, która stopniowo zaraziła nawet najbardziej aroganckich producentów. Inżynierowie McLarena, projektując MP412C, przyznali się do obsesyjnego studiowania podwozia i ergonomii NSX. Gordon Murray, architekt McLarena F1, nigdy nie ukrywał swojego podziwu dla Japończyków. Dla niego NSX był dowodem, że supersamochód może być absolutnie ekscytujący, a jednocześnie użyteczny. Że nie trzeba poświęcać komfortu i kontroli w imię osiągów. Filozofia ta znalazła odzwierciedlenie w każdym włóknie węglowym F1, a jej źródłem był szmer silnika Hondy V6. Dziedzictwo NSX na nowo zdefiniowało również pojęcie luksusu. Nie opiera się ono już na ostentacji, ale na funkcjonalnej wyrafinowaniu. Ergonomia, widoczność, komfort bez nadmiaru. Pozycja kierowcy stała się punktem odniesienia w kursach projektowania samochodów. Poczucie pełnej kontroli, bez nadmiernego hałasu, stało się nowym dążeniem prawdziwych kierowców, tych, którzy czują samochód w dłoniach, a nie na Instagramie. A jednak rynek nie wybacza skromności. NSX nigdy nie sprzedawał się w wielkich ilościach. Został przyćmiony przez głośniejsze maszyny, agresywniejsze ceny i starsze marki. Kiedy nadeszły lata 2000, świat zdawał się zapomnieć, że perfekcja może być cicha. NSX powoli stał się eksponatem muzealnym, podziwianym przez nielicznych, rozumianym przez jeszcze mniej. Próba odrodzenia w 2016 roku przyniosła hybrydowy samochód z napędem na wszystkie koła, ponad 500 koni mechanicznych i imponującymi parametrami technicznymi. Ale dusza była osłabiona. Nowy NSX był sprawny, szybki, nowoczesny, ale stracił poezję oryginału, ciszę, lekkość, organiczną równowagę.
Był samochodem globalnym, nie był już samurajem. Prawdziwy NSX nigdy nie był tylko maszyną, był koncepcją. Niebezpieczną ideą, że można pogodzić emocje i rozsądek, technikę i duszę, osiągi i człowieczeństwo. Jego dziedzictwo żyje w każdym samochodzie, który dziś oferuje przyjemność bez kary. W każdej precyzyjnie reagującej kierownicy. W każdym inżynierze, który odważa się myśleć inaczej. NSX nie umarł. Po prostu stracił swoją nazwę. Teraz jest językiem. I nadal jest przedmiotem rozmów tych, którzy potrafią słuchać. Są samochody, które rodzą się, aby błyszczeć, inne, aby wygrywać. I nieliczne, bardzo rzadkie, które rodzą się, aby uczyć. Honda NSX była ostrzem wykutym w ciszy, czystym cięciem przeciwko nadmiarowi, arogancji, idei, że supersamochód musi karać, aby być podziwianym. Nie został zaprojektowany, aby robić wrażenie w witrynach sklepowych. Został zbudowany, aby być odczuwanym, aby stać się przedłużeniem ciała, umysłu i intencji kierowcy. Prowadzenie NSX jest jak interpretacja partytury napisanej z milimetrową precyzją i instynktem. Nie ma żadnych sztuczek, nie ma masek. Każdy wjazd w zakręt to rozmowa. Każde hamowanie to gest. Każde przyspieszenie to odpowiedź. Nie rzuca wyzwania kierowcy, oferuje się, ale tylko tym, którzy są gotowi słuchać. Jeśli dziś widzisz niezawodne, praktyczne, precyzyjne, a jednocześnie ekscytujące supersamochody, wiedz, że ta rewolucja rozpoczęła się od NSX. Jeśli czujesz, że samochód rozmawia z twoimi rękami, respektuje twoje polecenia bez oporu, to dlatego, że pewnego dnia grupa japońskich inżynierów, kierowana filozofią i udoskonalona przez kierowcę o imieniu Ayrton Senna, odważyła się marzyć o czymś innym. Być może w tej chwili to marzenie wciąż drzemie w tobie. Pragnienie czystej kontroli, ciszy przy wysokich obrotach, mechanicznej uczciwości. Jeśli ten filmik rozbudził tę iskrę, nie pozwól jej zgasnąć. Polub tę treść, subskrybuj kanał. A jeśli uważasz, że tego typu wspomnienia powinny przetrwać, wesprzyj ten projekt. Ponieważ są historie, które nie mogą zostać zapomniane. Maszyny, które nie mogą zostać zapomniane.